Najważniejsze, lekarstwa, proszę. O stary, pięknie. Ziemniaczek w śmietniku.
Na górze róże, na dole Lego.
Uuu, kolego. No, siemandero mordeczki moje kochane, z tej strony Borsuk i kochani, witam was w kolejnym odcinku seven days to Die z serii Borsuk shood, gdzie gramy tylko łukiem. E, kochani, dzień jedenasty, godzina dziesiąta wybiła, a my jedziemy e, ogarniać jakieś zadania. E, również myślę, że to jest ten moment, gdzie powinienem zacząć zbierać trochę części. E, zaraz zobaczymy, czy to będzie możliwe. Szybko sobie tutaj wszystko ogarnę. Czekajcie, czekajcie. Jedzonko mamy. Wszystko mamy. E, siekierka jest. Na razie mam dwie siekierki, bo wiecie, no ta drewniana czasami się przyda. Zresztą nie mam zestawów naprawczych, bo nie mamy jeszcze stołu. Trzeba będzie zrobić stół, kochani, i zobaczcie, jak to będzie, nie? Jedzonko mamy, tutaj strzał mam troszkę. E, aż tyle to w sumie ich nie potrzebuję, tych strzał, więc weźmiemy sobie troszkę, odłożymy i let's go. E, nie mam jakiegoś konkretnego planu na dzisiejszy odcinek, natomiast e, tak jak mówiłem w poprzednim, że być może zrobimy sobie po hordzie i tak sobie myślę, że to będzie dobre, żebyśmy zrobili po kolejnej hordzie. A! Pięknie, ty, padła. O, padła, padła za pierwszym razem. No widzisz, to jest jednak ten lepszy łuk, to jest już jednak e, inna technologia. Dobra, oddaj mi strzałę, koleżanko, i let's go. <laughs> No ładnie ją wygięło, ładnie ją wygięło. E, dobra, dobra, dobra. E, weźmiemy sobie jakieś zadanko, coś będziemy kombinować. Dzień dobry.
Your money is welcome here.
No to ja się bardzo cieszę. Eee, zobaczmy, co on w ogóle ma, bo ja nie wiem, kiedy ostatnio sprawdzałem. Igła, nitka. Ty, właśnie sobie przypomniałem, że miałem mu zrobić e, kieszenie. Wiecie co, ja sobie zobaczę, czy możemy zrobić na ubrania te kieszenie. Eee, bruk. I to tak naprawdę wszystko. Dobra, szybko wracamy do bazy. Ja sobie, kochani, zobaczę, czy możemy zrobić te bariery. Pewnie zauważyliście, że kamerkę mam po drugiej stronie.
E, a to dlatego, że mój ziomeczek Kamil tutaj mi zaproponował, żebym spróbował tak, że będzie lepiej. Więc dajcie mi znać, czy wolicie, jak kamerka jest w ten sposób, czy tak jak była do tej pory. No teraz jest obrócona po prostu w drugą stronę. Wydaje mi się, że tak może być dobrze. Wtedy wygląda, jakbym patrzył się jakby na ekran, nie? Eee, patrzę się na ekran, ale wiecie jak jest, nie? Położenie kamery. Ale dobra, e, idziemy do góry. O tak, zobacz, pięknie. Pięknie i będziemy mogli sobie tutaj to wszystko ogarnąć. Ale teraz tak, my potrzebujemy te igły i nit-, igły i nitki. Wytwórz mi na razie jedną i na co ja mogę założyć? No na dżinsy na pewno założę, ale zobaczymy, czy na ten top B D U mogę założyć. Tak, mogę. To zrób mi jeszcze jedną taką kieszonkę. A na to tak. I chyba już więcej na razie nie mogę, więc okej, resztę odkładamy. Cyk, cyk, cyk. Idziemy wziąć od niego jeszcze raz jakieś zadanko. Mogłem wziąć od razu, no ale zakręcony borsuk, słuchajcie, nagrywam to chyba ze dwa tygodnie po tym, jak nagrałem e, ostatnie odcinki, także e, nagrywam zawsze, wiecie, e, na zapas i później mam luzik. A teraz jeszcze zaczęliśmy w Subnautikę grać Below Zero, także ostatnio nagrywałem tylko Subnautikę. A co, ty nie masz żadnej pracy dla mnie, Hol- Holender? E? Tak, mamy to. Transport poziom dwa, no to idźmy i zróbmy to. Ja to miałem jakoś odkliknięte. W ogóle gramy, słuchajcie, na dwadzieścia, y, alfa dwadzieścia przecinek pięć. Także ciekawostka, nie wiem, co się tutaj zmieniło w tej alfa dwadzieścia przecinek pięć. A jeszcze chciałem powiedzieć, że y, wy, ktoś tam się skontaktował, napisał mi tutaj ktoś w komentarzu, że alfa dwadzieścia na konsolę, że podobno ma wyjść. No i rzeczywiście możecie sobie sami to sprawdzić, jak wejdziecie na stronę FanPimps, tam ten Roland, który jest właśnie tym moderatorem głównym takim, z tego co widziałem, to tam właśnie to wszystko było potwierdzone. Także elegancko. Dobra, słuchaj ta, robimy wobec tego Bayernsteina. A, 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 tu ja sobie zaraz, chwila, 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 jedna mała chwila. Zbierzemy sobie bajery.
Two thousand years later.
Okej. No to zbieramy sobie podwójnie. Tak, byłem, słuchajcie, powiem wam tylko, jak tutaj to wygląda. Oni tak tutaj są nieogarnięci na tej wyspie, gdzie ja jestem, że jakikolwiek serwis, jakiekolwiek coś, to jest duża kasa i bardzo ubogi, em, cholera, daleko rower mam, e, bardzo ubogi, że tak powiem, serwis, nie? Em, ogólnie w marcu miałem przegląd auta i na tym przeglądzie, po tym przeglądzie oni mi zaoferowali, że mogą mi tam naprawić to, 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 takie wideo, bardzo ładnie to wygląda. Wysyłają ci takie spersonalizowane wideo, dostajesz na telefon, e, oglądasz, co oni tam ci pokazują w twoim samochodzie, podwozie, wszystko tam, wiesz, no naprawdę picadelo, nie? Z tej strony nie mogę im zarzucić, nie? No i powiedzieli, dobra, to, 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 ten, nie? No to mówię, no dobra, to zróbcie to wszystko, a w międzyczasie jeszcze y, gdzieś tam moja pani jechała i tam tutaj bardzo ciasno na drogach jest tam jeden pas w Polsce, to tutaj tak jak dwa pasy, nie? Ym, I co? No i stłukła lewe lusterko, po prostu jakoś tam uderzyła i ono jakby się odczepiło i no pękło i jeździła bez lusterka, więc dzwoniłem do nich w kwietniu i mówię, dobra, ogarniecie? Tak, ogarniemy, nie? Pojechałem dzisiaj, nie mają y, y, jakby zarekor- y, za, za, zanotowanego tego, nie? A niby było wliczone w cenę. Teraz do mnie zadzwonili, że przepraszają, że mają to lusterko jednak, bo ja już zacząłem sobie gdzieś indziej szukać, że mówią, że mają i wszystko jest wliczone w cenę, wszystko jest okej, nie? Zobaczymy jak będzie, jak odbiorę auto. <laughs> Mam nadzieję, że będzie git. Typ, ja już tu chyba byłem. Słyszę zombiaka jakiegoś. Obudził się. Ja muszę sobie zrobić pancerz lepszy. Jaki ja mam pancerz? Teraz w ogóle żadnego nie mam pancerza. Musimy w te ukradkowe punkty pojechać. Poczekaj, mamy jeden punkt. To było coś takiego tutaj, ukrycie w cieniu. Nie dajesz przeciwnikom szans reakcji i wkrótce e, do mistrzostwa opanujesz sztukę mordu. Ataki ukradkowe e, zadają dodatkowo sto pięćdziesiąt procent obrażeń. A w cieniu? Ukrywa się w cieniu, dwadzieścia sześć, skuteczni tłum generalnego hałasu i skradaj się. No dobra, to my potrzebujemy te, tego cienia na razie sobie tutaj wyrobić. Troszkę, żebyśmy mogli się lepiej skradać, bo oni, kurczę, za bardzo nas tutaj i tak dalej. Wiem, że w którymś momencie, jak będziemy mieli to zrobione, to nawet możemy chodzić po tych śmieciach i oni też tego nie, nie wykumają, że my tu jesteśmy, nie? Także dobrze, okej. Póki co to trzeba niszczyć. Zaraz sobie stąd pozbieramy te materiały. Dodatkowo. Pobudziliśmy towarzystwo, kochani. Tyle z mojego cienia. Uuu, Galastazjusza słyszę. Poszlak, mamy całą gromadę. Kurde, borsuk, strzelaj! O, pięknie dostał. Prosto w łeb. Ty, dwa razy został strzałą. <laughs> Poszlak, kolejny Galastazjusz. Jeszcze na dobitkę. Noż kurde, blaszka, przestańcie się ruszać!
O, szlak, ale dostała w krocze. Ja pierdziu. I biker? Co tu się dzieje? Skąd ich się tu tyle wzięło, to ja nie wiem. To jakaś musiała być horda w ogóle. Ja nie wiem, o co chodzi, ty. Bladego pojęcia nie mam. O co kaman? No dobra. Let's go. Tym jak zacznę nawalać, to oni na stówę się zjadą tu. Mam lockpiki i ich nie używam. Weź, że borsuk się ogarnie. Ja pierdziu. Let's go! No, człowieku. Wielki sk- skok, sprintem na kuckach. Ciche i szybkie skradanie się to katorżniczy wysiłek, ale praktyka czyni mistrza. E, nie zużywaj wytrzymałości na szybkie skradanie się. Mm.
Szybko Zitrone!
To to sobie wiadomo, bo my mamy... Ty, my mamy nóż, czy my nie mamy noża? Tak mamy, dobra, okej. E, dobra, idziemy zlutować e, najpierw tą stronę domu, skoro tu jest otwarte. Oż kurde. W ogóle nie zauważyłem, że on tu był. Ty, tu jest strasznie dużo zombie w ogóle, zauważyliście? Tu w tym domu było naprawdę więcej zombie niż zawsze. O szlak. Rozwaliłem. Mm. No kurde! Prosto w kapiszona miał dostać. Daj mnie tutaj, człowieku. No nieźle. Krzesła zabieram. Ty.
Kto? Ja?
Nie, twoja babcia. Jasne, że ty.
Tam może będzie lampka na tym hełmie. Tak! Modyfikacja. No, człowieku, tak to ja mogę żyć. Tak to ja mogę żyć. Aż kurde, co ty zebrałeś, borsuk? Jaki ty jesteś, kurde, stary wariat. Kolejny zombos. Ty, ja już byłem przekonany, że większość ich żeśmy rozwalili. Ej.
O, mamy szyszki chmielowe. To będzie wspaniałe. Daj mi tutaj trochę chmielu. Jaj, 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 jaj. Bo ja sobie lubię wypić Browensteina. Uuu. Kowbojski kapelusz, let's go. E? Lubię takie rzeczy. Mm. Pasku to już by rozkręcił tutaj połowę domu na pewno. <laughs> Albo Pietras, bo oni uwielbiają rozkręcać wszystko, ale wiecie, na potrzeby odcinka ja muszę... Dobra, wywalę mnie tę kawę. Aha. Dobrze. Ja sobie spokojnie, ja sobie zrobię te ukradkowe i oni nie będą nas już zaczepiać. A, tą torbę musimy znaleźć jeszcze, ty. Gdzie ta torba? Eee, wiesz co, tą kanapkę to dziękuję za takie bajery. Dobra, tą kawę na razie zostawię. Amunicja, najważniejsze, lekarstwa, proszę. O, stary, pięknie. Ziemniaczek w śmietniku.
Na górze róże, na dole Lego.
Uuu, kolego. Już nie ma czasu, ale dobra, robimy. Nie chcę, żeby mnie tu noc zastała, wiecie, bo to jak mnie noc tu zasta, to będzie trochę słabo. Kute żelazo, kute żelazo, kute żelazo, kute żelazo, kute żelazo, kute żelazo. No chłopie, raczej, nie? Raczej. E, te buty z odzysku. Hmm. Wiesz co, weź się, kurde, po co mnie to? Ten kapelusz kowbojski w dupie z tym kapeluszem kowbojskim, wiesz o co chodzi? Coś kojarzę, że tu będzie na dole jakiś zombos. Aż mu łeb odpadł, ej. Tak, tu jest główny luten. Tylko jeszcze musimy znaleźć zapasy White River. E, I to będzie ostatnia rzecz. Em, dobra, to mi wywal, resztę mi to daj, to mi wywal. Tą szyszkę chmielową niekoniecznie może, ale dobra, no. Mm, dobra, to krzesło, dobra, okej. Przede wszystkim chciałbym się dowiedzieć coś w sejfie. Pięknie, pięknie, podszywany pancerz? Kurde, stary, rewelacja. Koło znaleźliśmy. Dobra, zobaczymy, czy uda się otworzyć ten e, safe, nie? To będzie bardzo ważna opcja. Okej.
Ty, no chyba mamy wszystko. No powiem wam, że misja zakończona naprawdę bardzo owocnie. Bardzo owocnie i bardzo pomyślnie. Także, no już do niego pewnie nie zdążymy zdać mu zadania, ale zrobimy to po prostu rano. No chyba, że mi się uda, mam ostatnie pół godziny. On chyba o dziesiątej zamykał, o ile się nie mylę. No, dawaj, borsuk, dawaj, kurde, dawaj. Przede wszystkim zdajmy zadanie, weźmy nagrodę i zobaczmy, czy możemy coś jeszcze w międzyczasie sprzedać. Klucz albo żelazne. Jaki mam klucz? Ja mam klucz level trzy, ale w sumie... Daj to. Masz jakąś robotę, pozbądź się zombie.
I've got just I can't thank you enough, friend.
Niech będzie. I pokaż towar, sprzedam ci trochę towaru. Eee... Na ostatnią chwilę udało mi się sprzedać. Jeszcze jesteśmy, kochani, yy, ten. Trochę Dukensteinów żeśmy dostali. Także jest naprawdę git. Teraz tylko, żebyśmy wzięli rower. Pozbyliśmy się tego wariata. I spadamy już. Strzały nie zabieram, bo on mnie znowu wywali tam z tyłu, więc yy, w dupie z tym. Tak, także słuchajcie, bardzo, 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 bardzo dobrze. Ja teraz muszę zobaczyć, czy ja mogę, czy ja mam w ogóle możliwość zrobienia warsztatu, ale z tego co wiem, to raczej nie. Pasowałoby, czy możemy może kupić? Nie wiem, czy można kupić warsztat? A może możemy zrobić. Zaraz pomyślimy.
A few moments later.
Warsztat. Ja tego kurde nie mam. Ale mam dostępny punkt. Czyli to twoje majsterkowanie e, okazało się przydatne w tej apokalipsie, wykorzystujesz warsztaty i betonia. Dobra. Okej. Robimy warsztat, kochani. Let's go. E, jest akurat noc, potrzebujemy warsztat, więc zróbmy. Dobra, jaki jest blueprint na to? Kute żelazo dwadzieścia pięć, już widzę, że nie zrobimy. Ale w sumie dlaczego nie? Stary, let's go. Wyrabiamy warsztat, tu sobie go zaraz gdzieś postawimy. Człowieczyno. Nie ma Lipensteina. Dobra, daj mi tutaj jakieś bajerzyska. Ty, ja wodę muszę, kurde, nagotować, bo my, człowieku, wody nie mamy. Ja sobie chcę... A co tu skóra robi? E, jedzenie chcę sobie zrobić, a tu jeszcze jakiś Dupenstein totalny. Skóra, nóż, what the heck, ty. Weź, że mnie to wydupcaj z tym. Nóż kostny, człowieku, w ogóle, o co w ogóle kaman, ty? Nie wiem w ogóle, co się toczy. No nic, zrób mi tego człowieku grillowanego trzydzieści dwa, to będzie przynajmniej na jakiś czas tego mięsa, bo tu już się powoli kończy. No mam tu lepsze rzeczy, ale to... To jest jeszcze nie jest ten, to nie jest ten, ten moment, to jeszcze nie jest ten temat, nie? Um, dobra, i weź mi, człowieku, przepisy, gotowana, let's go. I później z tej gotowanej, gdzie ja mam tu jakieś e, nawłociowe bajery? Nie mam, nie mam, na, nie mam e, kwiatów na włoci, okej, dobra. E, będę kombinować, będę kombinować. E, dobra, słuchajcie, y, już mamy warsztacik wyrobiony, więc, więc, więc sprawdźmy, co my tutaj mamy. Czyli tak, jeżeli warsztat położę tu, no dobra, postawmy to tak.
Eee, no stary, teraz możemy robić różne piękne rzeczy. No i teraz mogę sobie zrobić betoniarkę. I teraz tylko silnik potrzebujemy. Eee, silnik, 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 silnik. Zobaczmy, czy ja mam takie dobre dobrodziejstwa. Przewspaniałe. Ta, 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 ta. Nie mam silnika, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ten silnik zdobyć, bo mamy klucze, więc można zbierać już Bajensteiny. Czy ja mam teraz iść i tego szukać? No dobra, no to w sumie teoretycznie idziemy po silnik, no bo kurde, tak sobie wymyśliłem, że sobie to wszystko dzisiaj tutaj zrobię. Tam jest jakiś sedan, dobra, idziemy zobaczyć. Najwyżej nas będą goniły zombie. Patrzcie, mamy dwa sedany, możemy je elegancko. two thousand years later, kochani, dajcie mi chwilę, ja sobie tutaj pozbieram to. Potrzebujemy dostać silnik, potrzebuję silnik do jednej chociaż betoniarki. Najlepiej byłyby dwie betoniarki mieć, ale chociaż jedną. Jak będzie jedna betoniarka, to już będzie naprawdę super. O, proszę, jest silniczek, elegancko.
Two thousand years later.
Daj mi jeszcze silniczek jeden. Resztę to już później będę, wiecie, w ciągu dnia normalnie zbierać. Dobra, pójdziemy jeszcze te dwa samochody, zobaczymy. Ten to jest na wpół rozwalony, więc jak ktoś nas będzie gonić, to musimy spadać, nie? Daj mi silnik, kurde, daj mi silnik, no. No ale dobra, przydadzą się inne rzeczy. Chociaż jedną betoniarkę. No dobra, kochani, nie jest źle. Mamy jedną betoniarkę, słuchajcie, będziemy mogli zrobić, nie? Mamy punkt wbity, więc jest sens, żeby to, słuchajcie, ogarniać. Eee, zróbmy tą betoniareczkę. Ustawmy się. Zróbmy to. Będzie pięknie. E, no i oczywiście y, te części, które mamy, to ja najwyżej w, ko w kolejnym odcinku sobie na spokojnie bazę znowu tam podrasuję, wiadomo. E, zrób mi betoniareczkę. Ale to betoniareczkę, kolego, to ty mi rób tutaj. Człowieku, let's go. E, no ale dobra, słuchajcie, za dosłownie chwilkę mamy betoniarę. Trzy minuty, ja idę zobaczyć, jak tam jedzonko. E, no człowieku, wszystko jest pikadelą, wszystko jest pikadelą. No i zobaczmy jak z punktami, no fajnie, no to akurat sobie, słuchajcie, jutro, jak już będzie ranek, zresztą za chwilę będzie ranek, e, to sobie mogę już, w sumie wiecie co, wezmę te materiały podziubię. Jak czekamy na tą betoniarkę, kurde blaszka, dzwonię do Staszka. Daj mi, człowieku, materiały odpowiednie, wszystkie bariery, rowery i tak dalej. No to już tutaj chciałem, żeby chociaż te rzeczy były, wiecie o co chodzi, w miarę ogarnięte, nie? Nie musi być tak idealnie całe, ale chociaż te wierzchnie, gdzie one naparzają. A poza tym punkty, nie? Punkty też robią swoje.
Nie, człowieku, petardinia. To jest petarda. Mamy elegancko, no dobra, to już pojadę do końca. Wiesz, o co chodzi, już nie będę... No i człowieku jest elegancko, jeszcze tylko tutaj tą stronę. No i tutaj by pasowało jeszcze do, dorobić jakby yy, część. W sumie mogę to zrobić teraz tak naprawdę. A nie, nie zrobię tego teraz, bo będę musiał łupać jeszcze tutaj. To, ten pas cały muszę złupać. To ja sobie to najwyżej zrobię, kurde, offline, bo to tak. Tu trzeba złupać, żeby tu postawić kolejny klocek, bo tak, kurde, głupio wygląda, nie? A tak to będzie, o, będą sobie wchodziły. I człowieku muzyczka i let's go, nie? Dobra, idziemy zobaczyć, jak ta betoniarka. Stary, no jest kurde picadelo, nie? Naprawdę jest picadelo, wam powiem. Powiedziałbym nawet, kochani, że jest picadelinią. Proszę, jeszcze zostało materiałów. Daj mnie to tu, daj mnie to tu. Cyk, cyk, cyk. Pokaż mi betoniarkę. No i człowieku, jaki timing, nie? Ej, jaki w ogóle timing, Stein. Ty. No i teraz tu sobie mogę postawić cyk, betoniareczkę, cyk, betoniareczkę. Zresztą, jak będę chciał sobie coś przesunąć, to przecież se kurde mogę przesunąć. Przytrzymujecie literkę E i macie zabierz. Nie! <laughs> Nie chciałem tego zrobić. Oczywiście musicie mieć blok prawa własności. Dla tych, co nie wiedzą, nie? Ale dobra, kochani, słuchajcie, wydaje mi się, że dzisiejszy odcinek był całkiem owocny. Trochę żeśmy ogarnęli. Kolejny odcinek zaczniemy od tego, że mamy tam misję do zrobienia. No i zobaczymy, co dalej. Jeszcze dwa dni i horda, więc e, powinno być git. Także, kochani, dzięki. Jeżeli się film podobał, wiecie, co macie robić, a wszystkie nowe osoby zapraszam do subskrypcji z dzwonkiem, ale e, wbijajcie na norkę borsukową i tak dalej, i tak dalej. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Siemandero!